Cześć, witaj. Asertywność brzmi jak jakaś supermoc. Kiedy słyszymy, musisz być asertywny, kurs asertywności, ta osoba jest asertywna, masz wrażenie, że to jest jakaś wielka umiejętność, której potrzebujesz się nauczyć, której musisz uczyć się wytrwale, aż zdobędziesz te niesamowite umiejętności. Asertywny człowiek kojarzy się z kimś, komu w ogóle nie zależy na opinii innych, kogo nie przejmuje to, czy pozostaje w połączeniu, czy też oddziela się, kto jest odporny do poziomu, wydawałoby się nieraz wręcz psychopatii, na to, jak inni odbiorą jego zachowanie. I oczywiście tak rozumiana asertywność będzie robiła wrażenie czegoś bardzo trudnego albo wręcz niemożliwego dla ciebie, jeśli jesteś osobą wrażliwą, osobą, która szczerze przejmuje się tym, jak reagują inni, w jakich jest relacjach z innymi i której na tych relacjach zależy. Dlatego spójrzmy na to nieco inaczej. Po pierwsze, każda prawdziwa asertywność zaczyna się i właściwie kończy na asertywności wewnętrznej, to znaczy relacji twojej z twoim wewnętrznym krytykiem. Możesz to nazwać ego, możesz to nazwać superego, ale chodzi o to, że masz taki głos w tobie, który ci narzuca, nakazuje, który cię kara, który mówi o tobie bardzo złe rzeczy i traktuje cię w brutalny sposób. I teraz jeżeli ty pozwalasz temu głosowi na to wszystko, to analogicznie będziesz pozwalać innym. Będziesz pozwalać rzeczywistości zewnętrznej uderzać w siebie, wymagać za wiele, nie szanować twoich granic, nie troszczyć się o ciebie i tak dalej. A kiedy z kolei zdobędziesz tę umiejętność oddzielenia się po pierwsze od krytyka, a po drugie powiedzenia mu nie dziękuję, jak będę chciał, to zapytam, mówisz, chociaż nie wiesz, na ten moment nie interesuje mnie twoje zdanie, albo nawet ironicznie, czy możesz się wysilić bardziej, możesz postarać się o coś ciekawszego, bo to, co mówisz do mnie, już mnie nudzi, to wtedy i tylko wtedy zaczniesz czuć od środka i rozumieć, czym jest prawdziwa asertywność. Bo jakże możesz, nie wpuszczając jakiegoś mułu, jakiegoś rodzaju agresywnego zachowania w środku, brudu, narzucania ci czegokolwiek w środku, dopuszczać do tego na zewnątrz. Po prostu to nie będzie możliwe i tyle. Ale jest jeszcze pytanie o to, jak mówić do innych. Bo do krytyka możesz mówić, co chcesz. Ty jesteś reżyserem, ty świadomość, a nie ty skrzywdzone dziecko wewnętrzne, czy ty małe, biedne ja, które bywa, że kocha być ofiarą własnego wewnętrznego krytyka, co jest swoją drogą całkiem śmieszną grą. Więc ty świadomość, ty reżyser spektaklu, musisz wciąż pozostawać właśnie w relacjach z innymi. I przypomnę ci tu, że my jako ludzie mamy tylko dwie podstawowe potrzeby. Pierwszą jest przynależność, potrzeba przynależności, a drugą jest autentyczność, potrzeba autentyczności. Chcemy być zarówno autentyczni, jak przynależeć, co często się wyklucza. Bo ilu masz w swoim życiu ludzi, którzy naprawdę szczerze, totalnie kochają cię i akceptują w twojej autentyczności. Innymi słowy, którzy kochają to, jak wyglądasz zaraz po wstaniu z łóżka, którzy kochają wszystkie zapachy, jakie wydzielasz, którzy kochają sposób, w jaki jesz, w jaki chodzisz, w jaki tańczysz i w jaki się nie uśmiechasz. I w jaki milczysz. Ilu masz takich ludzi? Może jednego? Może kilka osób, to masz wielkie szczęście. Większość ludzi nie ma nawet ani jednego takiego człowieka, dlatego polecam jak najszybciej stać się takim człowiekiem, który w relacjach ze sobą oscyluje od minimum neutralności, bo nie musisz kochać zapachu swoich pierdów, ale możesz mieć do nich stosunek neutralny. Nie musisz kochać każdego szczególiku swojego wyglądu, ale możesz mieć do niego stosunek neutralny. To znaczy jakoś musi być, no i tak jest. To jest awatar, to też nie jesteś ty, nawiasem mówiąc. Zbyt daleko idące utożsamienie z ciałem jest błędem poznawczym i logicznym, więc jak najszybciej też wyluzuj w tym temacie. Natomiast w relacjach z innymi ludźmi chcesz te relacje podtrzymywać, chcesz pozostać w połączeniu, w przynależności, no bo krótko mówiąc opłaca ci się to. Jesteś stworzeniem stadnym, działasz w gromadzie, jesteś podpięty do czegoś, co można nazwać świadomością kolektywną, no i nie chcesz sobie tego burzyć, chcesz jakby móc korzystać z tych zasobów. No ale właśnie bardzo często tak jest, zwłaszcza w rodzinach, że my już jako dzieci rezygnujemy z naszej autentyczności na rzecz przynależności.
Jeżeli dorośli mówią ci, że coś jest nieładnie, czegoś nie wolno, tak się nie powinno, tak nie robi grzeczna dziewczynka, grzeczny chłopczyk, to ty szybciutko się wycofujesz i albo udajesz, że robisz to, czego oni chcą, albo faktycznie robisz to, czego oni chcą i potem ci oni też gadają oczywiście w twojej głowie, już w dorosłości. Ale balans, jak wszędzie, jest pierwszym fundamentem dobrego samopoczucia. Musisz zweryfikować w dorosłości te wszystkie przekonania, zadać sobie uczciwie pytanie, czy ja nadal muszę płacić tak drogo tego rodzaju moją autentycznością za tego rodzaju przynależność? W większości przypadków mówię ci od razu, że nie, że robisz to na odruchu, bo mieszka w tobie to małe, bezbronne, bezradne i zależne faktycznie od innych dziecko. Dziecko nie miało wyjścia, jak się dostosować. Dziecko po prostu było faktycznie uber zależne od dorosłych. Zależało dosłownie wtedy od tego twoje przeżycie, dach nad głową, jedzenie i podstawy bytu, więc musiałeś się dostosować. Ale między innymi dorosłość, dorastanie, dojrzewanie polega na tym, że się indywidualizujemy. Najwcześniej to się dzieje w wieku nastoletnim, że chcemy robić po swojemu, chcemy inaczej, chcemy być niezależni, choć jeszcze nie jesteśmy, więc to też jest trudne. No a potem przez całą dorosłość właściwie ten proces się tylko nasila i ostatecznie wchodzimy w wiek dojrzały, który Jung Carl Gustav określił jako czas mniej więcej około czterdziestego roku życia, kiedy zdajemy sobie sprawę z tego, jak wiele poświęciliśmy dla rodziny, dla kultury, dla społeczeństwa i postanawiamy wejść w taką już prawdziwą indywiduację, która będzie weryfikacją wszystkich naszych przekonań, ale jeśli masz lat dwadzieścia lub trzydzieści, nic nie stoi na przeszkodzie, żebyś przystąpił do akcji z marszu, jak to się mówi, czyli jeszcze wcześniej i zweryfikował właśnie swoje rodzaje poświęceń, kompromisów, rezygnowania z siebie na rzecz przynależności. I teraz ta asertywność w dorosłym życiu będzie polegała nie tylko na tym, gdzie powiedzieć nie, ale jak powiedzieć nie. Jak już jesteś asertywny wobec krytyka wewnętrznego, to pozostaje ci jeszcze pójść do tego miejsca, w którym wchodzisz już w relację ze światem zewnętrznym i mówisz w taki sposób, żeby to było totalnie w porządku wobec drugiej osoby. Czyli na przykład załóżmy, że ktoś zaprosił cię na imprezę i no w ogóle w żadnym stopniu nie masz potrzeby tam być. Są tam ludzie, których nie za bardzo czujesz, wiesz, że będzie dużo picia, a ty nie lubisz pić. Nie wywalasz tych wszystkich flaków, nie rzucasz tym mięsem na stół, nie masz potrzeby bycia szczerym za wszelką cenę, ale mówisz do tej osoby na przykład, tak jak bardzo chciałabym tam być, to jednak nie mogę. Zupełnie mi to nie pasuje, nie leży mi to w moich planach, także wybacz, tym razem nie przyjdę. I jeśli zrobisz to dwa razy, trzy razy, to ta osoba prawdopodobnie załapie, że jest jakiś głębszy powód, dla którego nie chcesz. I jeśli sama cię zapyta, to powiesz, słuchaj, ty jako osoba jesteś dla mnie totalnie w porządku, ale nie każdy, z kim tam miałabym się spotkać, jest kimś, z kim ja rezonuję i dlatego właśnie wybieram jednak nie przyjść. Ale nie musisz tego mówić od razu, bo może w naturalny sposób się to, że tak powiem, rozejdzie po kościach, albo ta osoba przestanie cię zapraszać, albo po prostu zobaczy, że macie dobre relacje i chętnie się z nią zawsze spotykasz sam na sam. Możesz też powiedzieć, wiesz, wieloosobowe spotkania nie są moją domeną, ale z tobą chętnie się spotkam, możemy iść razem do kina, możemy iść razem na lunch, nie ma sprawy. Natomiast wybacz, pozwól, że pozostanę tutaj przy swoim wyborze. Chodzi o to, żeby to mówić uprzejmie, żeby to mówić tak, żeby nie ranić. A kiedy nie ranimy, jak opakowujemy gorzką pigułkę w słodki, w słodką otoczkę. Dlatego najpierw mówimy coś pozytywnego do tej osoby, że bardzo chcemy tam być, albo że bardzo ją lubimy, albo po prostu proszę nie bierz tego do siebie, bo to nic osobistego. To już jest ta słodka otoczka, która pomoże przełknąć i która sprawi, że druga, drugi człowiek nie będzie myślał, że no nie wiem, nie lubisz go albo, albo chcesz go upokorzyć, albo cokolwiek innego. Szacunek do siebie i asertywność wymaga przede wszystkim i na pierwszym miejscu, żeby szanować swoje priorytety i nie pozwalać nikomu wdepnąć realizowanie ich, nie pozwalać nigdy nikomu zaburzać ci, na przykład, powiem o sobie, dla mnie czymś takim jest święta godzina po przebudzeniu i święta godzina przed snem. To są tylko dwie godziny dziennie, kiedy oczekuję, że absolutnie nikt, nawet najbliżsi, nie będzie mi mówił, co mam robić, ani oczekiwał, że porzucę mój piękny poranek i mój doskonały wieczór na rzecz ich potrzeb. Mogę to robić przez pozostałe dziesięć około godzin, a przez te dwie akurat nie. I to są moje godziny mocy, które ładują mi baterię i które pozwalają mi poczuć, że moje życie zależy ode mnie i że moje priorytety są realizowane. I ta asertywność, która płynie ze środka, bo masz już tam ustawionego tego krytyka, masz zaopiekowane wewnętrzne dziecko, o tym jeszcze nie powiedziałam, ale jest to równie ważne.
I nie boisz się tego, że kogoś urazisz, że ktoś cię przestanie lubić. Chciej, żeby cię nawet na chwilę nie lubił, ale żeby cię szanował. A szanuje cię kiedy? No oczywiście wtedy, kiedy ty szanujesz siebie. Wynika ta asertywność właśnie z szacunku wewnętrznego, szacunku do siebie. I to nie tylko do, do swoich priorytetów, ale na przykład potrzebujesz mieć jako żelazną zasadę postawioną komunikację z szacunkiem. Jeżeli ty komunikujesz się zawsze z szacunkiem, to nie tylko możesz, ale masz wobec siebie obowiązek wymagać, oczekiwać, że inni będą się komunikowali z szacunkiem. Co to znaczy? Jeżeli ktoś mówi do ciebie bez szacunku, czyli podnosi głos, wyzywa, oskarża bezpodstawnie, to mówisz spokojnie, nie podnosząc głosu. Jeżeli mówisz do mnie w ten sposób, to wybacz, ale nie mogę kontynuować tej rozmowy i wychodzisz, wynosisz swoje ciało, bo ty nie chcesz zmieniać tej osoby, ty chcesz chronić siebie, ale przy okazji dajesz komunikat drugiej osobie, że akurat z tobą nie da się tak rozmawiać i nieważne, czy drugi człowieku nauczyli cię tego w dzieciństwie, czy całe twoje otoczenie, ciocie, wujkowie i całe podwórko się tak z tobą komunikowało, to w ogóle nie jest istotne. Z tą osobą nie dasz rady, bo ta osoba ci zniknie, jeżeli będziesz chamem. I to jest właśnie ten sposób, żeby ustawić sobie swoje życie i swoje relacje w miejscu, które jest miejscem szacunku dla twojego wewnętrznego pokoju, dla twojej równowagi i harmonii. I ty, i tylko ty możesz to zrobić i nawet masz obowiązek wobec siebie, żeby to w końcu w swoim życiu zrobić.
Mam nadzieję, że ten film Ci się podobał i że wniósł jakąś wartość w Twoje życie. Jeżeli chcesz być z nami na bieżąco, tworząc społeczność ludzi wolnych i szczęśliwych, to polub to wideo, zasubskrybuj nasz kanał, a jeśli chcesz dostawać powiadomienia o pojawieniu się nowej treści, naciśnij również dzwoneczek. Przydatne porady na każdy dzień i unikalne treści znajdziesz także na naszym Facebooku oraz na Instagramie, do których linki znajdują się w opisie poniżej. Do zobaczenia wkrótce!